Cześć. Jest u mnie Jarek, kumpel. Właśnie robimy przegląd. A tym razem nie będzie o akwarium, tylko przegląd karm.
Ale tego masz.
No. Ach, kurczę, muszę wodę można było sobie przygotować, bo to ciężkie. Zwłaszcza ta dafnia. Tak. Próbujemy. I tak, spirulinka. O, tutaj na przykład nowy dobytek.
Ładna zielona. Dawaj, jedno spróbuję, kurwa, no normalnie, o, żeby nie było, nie?
Jeszcze nie próbowałem. No.
Kurwa, spadło. Ale nie, o, mam, o.
No.
Nie, mam.
No. No. I co, też taka jak dafnia?
Pokaż, dawaj. Czekaj, czekaj, rękę pokaż.
A, komisyjnie.
Pokaż, pokaż najpierw, co masz. O, no, o, dobra, no, wrzucaj.
No. No. No.
O kurwa.
A?
A chujowa, nie?
Nie wiem. Ty, smakuje jak wegeta.
Dawaj, dawaj jeszcze jedną rybę. O, to, patrz, patrz, kurwa, jak wszyscy żremy, to wszyscy, nie? <laughs> Spadło? No, spadło.
Spadło.
Masz, weź, zeżryj jeszcze z jedne.
Czekaj, chodź następną.
Nie, no, ale te zielone dawaj.
No. Jak wegeta, nie? Trochę zasłone.
No, no. No. Kurwa, ale masz ten... Masz jeszcze upierdolę ja jedne.
Dobra. Nie, ja wolę, wiesz, najpierw samemu spróbować, niż rybom jakieś gówno dawać.
Kurwa, dobra, następna. <laughs> O.
No. Poszło?
No dobre, kurwa, no.
To co, będziemy karmić nim?
Będziemy, kurwa.
Dobra.
No. Ty, ale zobacz, jak patrz, jak one jedzą, to chłopie. O kurde, panie.
No, wpierdzielają.
Nie, no to dobra jakaś karma.
Dobra. Nie no, spoko.
Ładnie ci to wszystko rośnie, no.
No i wody nie barwi, zobacz.
No.
Dobra, taki krótki spontanik.
Mhm.
No.
O, człowiek.
To pozdrowionka. Hej.